Siemaneczko, dzisiaj odcinek może troszkę nietypowy, ale jednak związany z tematyką warsztatową. A tematem tego odcinka jest to oto maleństwo. Jak widać, paczka jest ciekawie zapakowana, opakowanie hermetyczne zgrzewane. Zajrzyjmy więc do środka. Już na pewno się domyślacie, jest to kamera Reolink. No i zobaczmy, co jest w opakowaniu. Opakowanie posiada na górze plombę, żebyśmy wiedzieli, że nikt przed nami nie używał urządzenia. W kopercie znajduje się zapewne jakaś instrukcja. Z tego co widzę, języka polskiego nie ma. Jest schemat prawdopodobnie montażu, schemat otworów. No i są naklejki ostrzegające, że teren jest monitorowany. No, urządzenie ma różne certyfikaty, co ciekawe. Tak naprawdę rzadko spotykane w importowanych urządzeniach. Aha, to będzie, zgaduję, pewnie jakiś uchwyt. A tutaj w zależności od regionu, w jakim mieszkamy, są różne przejściówki do naszej ładowarki. Ok, i mamy ładowarkę do naszych polskich gniazdek. Gwóźdź programu. Urządzenie całkiem zgrabne, jak widzicie, mieści się spokojnie w dłoni. Niewielkie wymiary. Ciekawe, czy te niewielkie wymiary nie pójdą w parze ze złą jakością wideo. Oczywiście przekonamy się o tym za chwilę. Link do tego urządzenia jak zawsze będzie w opisie. Nie pozostaje nam nic innego, jak przetestować to maleństwo. Jest to model E1 ZOOM. Zobaczymy, na co stać to urządzenie. Zaczynam od małego sprostowania, ponieważ to nie jest ładowarka, tylko to jest zasilacz, bo kamera nie posiada wewnętrznego akumulatora. A szkoda, bo w razie gdyby jakiś bandyta odłączył nam zasilanie, no to w tym momencie kamera nie będzie działać. Ewentualnie można by chyba na UPS-ie ją trzymać, ale nie mam możliwości sprawdzenia tego. Urządzenie posiada ruchomą głowicę. Ta głowica potrafi obracać się wokół własnej osi o 355 stopni i góra, dół o 50 stopni. Po właśnie włączeniu do prądu, co przed chwilą zrobiłem, następuje taka inicjalizacja kamery. Prawdopodobnie sprawdzę sobie swoje położenie. No ale nadal nie mamy żadnego podglądu, żadnej komunikacji z tym urządzeniem. Tak więc co należy zrobić? Potrzebna jest nam jakaś aplikacja na telefon do skanowania kodów QR. Kod QR jest w instrukcji. Instalujemy aplikację. Mamy tutaj do wyboru urządzenia, z których korzystamy. No i trzeba wybrać Te, na którym chcemy tę aplikację zainstalować. Potem musimy wpisać nasze hasło z Google'a i otrzymuję informację, że aplikacja zostanie wkrótce zainstalowana na Twoim urządzeniu. No i tutaj widzę, że trwa proces pobierania, tak więc zaczekamy chwilę. Oczywiście aplikacja domaga się zezwolenia dostępu do mediów. Ok, mamy tutaj aplikację. Odpalamy. No i w tej chwili nie mamy dodanego żadnego urządzenia. Spróbujemy sobie dodać nowe urządzenie. Kamera w tej chwili jest podłączona. Klikamy sobie w prawym górnym rogu na plusik i urządzenie prosi o zeskanowanie kodu QR, który znajduje się tutaj na spodniej części urządzenia. I mamy informację, że Wi-Fi nie jest skonfigurowane, co jest oczywiście prawdą, bo potrzebne jest hasło do Wi-Fi. Tak więc wchodzę w to. Ok, powinienem był usłyszeć jakąś komendę głosową, której nie usłyszałem i dostaję informację, że powinienem się upewnić, że kamera jest włączona. No, kamera jest włączona. No i druga opcja to jest to, że powinienem kamerę zresetować. Przycisk reset znajduje się tutaj na dole, pod naszą głowicą, tam gdzie znajduje się również wejście na kartę SD. W takim razie zresetuję kamerę. O, teraz jakieś dźwięki wydaje nasza kamera, ok. Przeszedłem tutaj dalej. Zaznaczyłem tutaj, że słychać jest dźwięk. Kliknąłem następny i muszę teraz wprowadzić hasło do Wi-Fi. Ok, hasło mam wprowadzone. Klikam dalej. I teraz będę musiał pokazać kod QR, który wyświetli się na ekranie. Pokazać w obiektyw kamery. Odległość około 20 cm. Ok. Usłyszeliśmy dźwięk. Ten cykliczny dźwięk ustał, więc wygląda na to, że kamera połączyła się z Wi-Fi. Inicjowanie urządzenia. Utwórz hasło logowania. Gdy już mamy hasło, możemy próbować się zalogować. Nazwij swoją kamerę. Ok, i mamy obraz z kamery. Udało się. Praktycznie dokonałem tego bez żadnej instrukcji. Teraz Wy już macie instrukcję, jak to zrobić, więc będzie Wam dużo łatwiej. Sama kamera posiada oczywiście szereg opcji, które możemy zadawać właśnie z aplikacji. Możemy oczywiście kamerą obracać obserwować różne obiekty w koło. I co ciekawe, w tej aplikacji większość rzeczy jest po polsku, tak więc bardzo fajnie. Mamy małego laga pomiędzy rzeczywistym ruchem kamery. No i teraz mamy tutaj całkiem szeroki kąt chyba ustawiony. Kamera jest dosyć blisko, a dosyć dużo widać jest, jeżeli o to chodzi. No i oczywiście możemy ustawić sobie zoom, jak sama nazwa wskazuje tej kamery. Co ciekawe, jakość jest całkiem, całkiem dobra. To tyle, jeżeli chodzi o ręczne sterowanie urządzeniem. Jest to oczywiście bardzo fajne, bo możemy na przykład przybliżyć sobie jakiś element w warsztacie, zobaczyć na przykład, czy zgasiliśmy piecyk gazowy, czy pokrętło jest w odpowiedniej pozycji. Ja oczywiście chciałbym tego urządzenia używać też do monitoringu, czy to takiego monitoringu bezpieczeństwa, ale także, żeby monitorować na przykład maszynę podczas pracy. Zostawiam powiedzmy frezarkę, idę sobie na obiad, maszyna sobie pracuje i raz, że chodzi o nagrywanie tego, co maszyna robi, bo gdyby doszło do jakiegoś uszkodzenia jakiegoś elementu, to dobrze jest wiedzieć, co się wydarzyło, dlaczego doszło do takiego uszkodzenia. A druga sprawa to samo kontrolowanie procesu, czy wszystko idzie w porządku. Kamera posiada możliwość podsłuchu, a także my możemy mówić do naszego na przykład telefonu i osoba, która ma kamerę w pomieszczeniu, będzie nas słyszała. Czy mnie jest słychać?
Czy mnie jest słychać? Czy mnie jest słychać? Czy mnie jest słychać?
O! <laughs> Zrobiło nam się sprzężenie, ale w każdym razie działa to, o czym mówiłem. Na przykład w warsztacie można to sobie wykorzystać do rozmowy z drugą osobą, instruowania jej, jak na przykład dokonać jakiejś naprawy urządzenia. W tej chwili nie ma karty SD, więc nie mogę odtwarzać nagrania, ale normalnie widzę, że jest tutaj opcja odtwarzania. Wejdźmy w ustawienia. Nagrywanie, powiadomienia. To urządzenie potrafi wysyłać powiadomienia, gdy wykryje na przykład ruch. Tak samo dobrze jest sobie ustawić nagrywanie też tylko wtedy, kiedy zostanie wykryty jakiś ruch. No chodzi o to, żeby nie degradować karty SD. Nawet jest taka fajna rzecz, że można sobie wyłączyć diodę LED stanu. Bo tutaj tego może nie widać w kamerze. Nie, jest widać. Świeci się niebieska dioda stanu. Ale nie zawsze chcemy, żeby jakaś niepożądana osoba wiedziała o tym, że jest monitorowana. Tak więc możemy tą diodę sobie wyłączyć, żeby nasza kamera nie rzucała się w oko. O, teraz mam tutaj podgląd i jednocześnie podsłuch, co się dzieje przy kamerze. Standardowo wyświetla się data, godzina, no i zresztą słyszycie w telefonie to, co ja mówię do kamery.
Jest też aplikacja na komputer, co jest oczywiście bardzo wygodne. Na telefonie jak najbardziej, gdzie jesteśmy w podróży czy gdzieś, to podgląd jest istotny, ale możemy też monitorować na komputerze nawet kilka urządzeń. W tym celu wchodzimy na główną stronę, nie mylić z polską stroną dystrybutora. Główna strona to jest reolink.com, app and client. No i jest tutaj aplikacja. Ona tutaj się ściąga, chwilę to potrwa. Aha, mamy tutaj możliwość wyboru, czy to oprogramowanie jest dostępne tylko dla mnie, czy wszyscy, którzy korzystają z tego komputera. No ja tutaj nie mam nic do ukrycia, więc mogą korzystać wszyscy. Klikam dalej, instaluję. No i pozostaje mi tylko wpisać hasło. O!
O.
Działa!
Działa.
I nawet jest głos.
I nawet jest głos.
No i pobawimy się trochę tą kamerą. Zobaczymy, czy mogę z komputera sterować jej ruchami. No słuchajcie, działa. Świetna sprawa. Ciekawe, co się będzie działo, jak będę próbował jednocześnie korzystać z telefonu i z aplikacji na komputerze. Widzę tu i tu, czyli wszystko jest tak, jak powinno być. Ok, teraz mam pomniejszony obraz, znaczy inaczej może, najbardziej oddalony. No i mamy bardzo szeroki kąt, no praktycznie na tym ustawieniu widać jest wszystko. I wydaje mi się, że widać jest wszystko całkiem dokładnie. Teraz jestem od kamery około 2,5 metra. No i jest, tak jak mówię, najbardziej oddalony obraz. Zrobimy przybliżenie, zobaczymy, czy uda się przeczytać jakiś napis na koszulce. Od razu daję na maksa. To jest teraz maksimum, tak jak mówię, z 2,5 metra. Mogę sobie też regulować ostrość. Jeżeli kamera automatycznie nie ustawiła takiej ostrości, jakbym chciał, to mogę sobie ją doregulować. Ale z tego co widzę, ja tylko pogarszam sytuację, tak naprawdę kamera sobie sama dobrze z tym radzi. Ten napis na górze na pewno jest czytelny. Zastanawiam się, jak jest z tym napisem na dole, bo na telefonie to ja tego do końca nie widzę. Zobaczmy, co się stanie, gdy zgaszę światło. Ok, teraz pracuje tylko monitor i ta kamera. Nadal jestem w tej odległości 2,5 metra. Nawet po ciemku obraz jest całkiem ostry i wyraźny. Nie ma takiej kaszy, jak to najczęściej jest na tych kamerach. Ok, teraz wyłączyłem monitor, nie mam podglądu. Włączymy sobie telefon. Wszystko zdaje się być bardzo dobrze widoczne. I to jest w tym momencie maksymalne przybliżenie.
Oddalimy się. Nie no, obraz czarno-biały w tej kamerze to jest naprawdę jakaś kosa. Mam nadzieję, że to się wszystko fajnie nagrywa. Nawet w telefonie jestem w stanie rozpoznać postać, rysy twarzy. Nie no, jest naprawdę mega. Po ciemku to jest świetna sprawa. <laughs> Teraz dla odmiany tak mnie jest widać w tej kamerze, którą zawsze dla Was nagrywam, czyli właściwie nie widzicie mnie w ogóle. Na koniec pokażę Wam jedno zastosowanie, do jakiego ja będę używał tego urządzenia, tej kamery. Liczę na to, że Wy napiszecie w komentarzach, do czego mogłaby jeszcze być przydatna, bo to, co teraz Wam pokażę, czyli drukowanie 3D i zdalne, że tak powiem, nadzorowanie procesu, to jest świetna sprawa. Oczywiście nie należy takiej drukarki pozostawiać samej sobie, ale często jest tak, że wychodzę do pracy i z maszyną zostaje Agnieszka. No i tutaj mogą się pojawiać problemy, bo czasem dostaję SMS-a, Adaś, coś ta maszyna dziwnie pracuje, tak jakieś dziwne dźwięki wydaje. W tym momencie wchodzę sobie na kamerę, mówię, dobra, wszystko jest ok, tak to ma być. Oczywiście, tak jak mówiłem, nadzorowanie innych maszyn, puszczamy frezarkę, cokolwiek, co idzie długo. Na przykład robicie płaskorzeźby na swoich maszynach. To jest dosyć długi proces. No i nie jeden z Was pewnie zostawia taką maszynę i przychodzi za kilka godzin zobaczyć efekty. Zawsze można w tym momencie mieć stały podgląd na ten proces. Oczywiście względy bezpieczeństwa, to co już mówiłem, jakiś monitoring warsztatu, piwnicy, czy jakiegoś innego lokum, gdzie macie swoje cenne narzędzia i maszyny. Oczywistym jest, że zastosowań jest o wiele więcej, na przykład nadzór dzieci, czy nadzór osób starszych, niedołężnych, schorowanych. Do tego stopnia na przykład, że gdy ta osoba śpi, a powinna na przykład wziąć leki, jesteście w stanie obrócić kamerę, zobaczyć, czy przypadkiem nie zapomnieliście tych leków zostawić w pobliżu na szafce. Ja czasami wychodząc z warsztatu też się zastanawiam, czy ja na przykład wyłączyłem piecyk gazowy, no i najczęściej się wracam i jadę, a tutaj na przykład mogę obrócić tą kamerę i zobaczyć, czy ten piecyk jest wyłączony. Tak jak mówię, kamera ma opcję nagrywania, więc nawet jeżeli nie macie dostępu do Wi-Fi, to możecie monitorować swoje pomieszczenia. Dodatkowo za chwilę pokażę Wam ciekawą opcję. Jest to monitoring Waszego pojazdu na parkingu, bo ta kamera dobrze sobie radzi w ciemności i wystawiając ją nawet do okna, jeżeli parkujecie pod blokiem, pod swoim oknem, no to jesteście w stanie na przykład monitorować swój pojazd. No nie mówię nawet pod blokiem, bo jeżeli macie dom i jeden garaż, a macie trzy samochody, no to też na pewno zostawiacie je na podjeździe i fajnie byłoby, żeby było to jakoś monitorowane. Przygotowałem sobie tutaj rzeczy, które mam do wydrukowania do mojej maszyny i za chwilę zobaczymy, czy to, co sobie zaplanowałem, sposób, jaki będę chciał używać tej kamery, czy faktycznie się sprawdzi.
Udajemy się do drugiego pomieszczenia. Tutaj jest nasz obserwator, a tutaj jest nasza drukarka. Drukowanie się rozpoczęło. Ja oczywiście nie będę tutaj marnował prądu, światło się nie będzie świecić. Na chwilę zostawię włączone, żeby zobaczyć ustawienia kamery. I jeżeli wszystko będzie ok, gasimy światło i zobaczymy, czy zda to egzamin. To gasimy światło i przenosimy się do innego pomieszczenia. I ja teraz mogę sobie wykonywać jakieś tam swoje projekty, swoje rzeczy na komputerze i od czasu do czasu mogę sobie zerknąć, zobaczyć, czy wszystko działa prawidłowo. Już widzę, że zrobiłem jeden błąd, jeżeli chodzi o ustawienie kamery, bo postawiłem ją prawie na wysokości drukarki i nie bardzo widać, co się dzieje na stole. Łatwiej byłoby po prostu kamerę ustawić wyżej, na jakimś podniesionym elemencie, może na parapecie, i po prostu sobie spojrzeć na obiekt nieco bardziej z góry. Troszkę przybliżyliśmy. Nie jest nawet źle. Nawet jest widać. Ja już Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie subskrybować, lajkować i szczególnie komentować takich filmów, no bo to jest jeden pojedynczy test takiego urządzenia. Nie mam porównania z innymi urządzeniami, więc jeżeli macie, to napiszcie, jak to wypada na tle innych urządzeń.
Pozwólcie, że pożegnam się z Wami nagraniem, które tworzy się na karcie SD i bez dostępu do sieci Wi-Fi. Mam nadzieję, że nagrywa się dźwięk, jak i obraz, a ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.